Żeby u nas dach był bardzo zabezpieczony i żeby był z betonu, żeby szybko się nie zniszczył.
A ja chcę, żeby było tak ładnie, nie tak staro, że opuszczono tą szkołę.
Ja chcę, żeby tej szkoły nie zburzyli, bo ja bardzo lubię tę szkołę.
Szkoła kiedyś może by wyglądała, jakby była ze szkła, byłyby dotykowe ławki, nie byłoby książek i byłyby ruchome krzesła.
W mojej szkole by były szklane ściany i szklane ławki, a i by można było mieć zwierzątka lasowe i jeszcze by były dotykowe ławki.
Żeby ta szkoła była ładna, żeby miała dobry dotyk i żeby były ładne ławki i tablice.
Chciałbym, żeby tu było fajnie, żeby wszystko tutaj było też, że tu byłby taki schowek rozsuwany. Pa, pa.
Ja chcę, żeby to były takie mini tory i jeździć w nich po całych korytarzach i na górę, po dachu.
Ja chcę, żeby ta szkoła nie zginęła.
Ja chcę, żeby ta szkoła trwała zawsze.
Chciałabym, żeby ta szkoła była odnowiona i żeby była ciągle.
Chciałabym, żeby ta szkoła miała dużo komputerów i dużo technologii. A ja bym chciał, żeby ta szkoła przeżyła do milionowego roku. Pa, pa!
Myślę, że szkoła za 100 lat będzie wyglądała tak. Będzie cała ze szkła, będzie podświetlana na niebiesko. Ławki będą też ze szkła i będą miały pulpity, na których i nie będzie książek ani plecaków.
A ja myślę, że powinni za 100 lat zrobić windy i zrobić bardzo dużo pięter. I zrobić więcej klas, a nie tylko 8. I by nie było książek, i by cała szkoła była z metalu i by była taka automatyczna. Ławki by były takie niebiesko podświetlane i by nie było książek, i by były takie plecaki robotyczne, i by cały świat był elektryczny. Pa!